Dzisiejszy filmik z cyklu Gramy w grę i chwalimy się, bo nam wyszło, będzie troszeczkę inny. Po pierwsze, moi teammateci wiedzą, że jak się coś dzieje i ja się skupię, to nie, że śmierdzi, ale że milknę. I tutaj z tego miejsca bardzo mocno przepraszam moich teammateów, bo, bo fakt faktem w grach, które gramy, najważniejsza jest komunikacja, no a u mnie to jednak kuleje. Natomiast tutaj im pokażę, dlaczego, jak oni się bili, to dlaczego ja zamilkłem i z kim ja się biłem. A potem po chwili zobaczycie e, bardzo fajną grę właśnie z moją ekipą, która zakończyła się spektakularnym sukcesem. No dobra, udało nam się przeżyć i nawet nie zginęliśmy i nawet wygraliśmy. Także zapraszam do oglądania, a wszystkich, którzy nie subskrybują, to bardzo proszę o subskrybowanie, oddanie łapki w górę, o zostawienie komentarza. Może macie uwagi do mojego gameplaya, może jestem już za stary, żeby grać. Nie. Nie. Tak czy siak, dobrej zabawy. Dzięki wszystkim, że jesteście.
Na zero wylosował. No ale...
<laughs> Powiedział, że na Marvina to ty nie zwalaj, nie?
Ale ja Marvina wcześniej też na, na białego przelosowałem.
Bateria osłony tutaj.
Jestem pod ostrzałem.
O, w mordę, tu ktoś strzela do mnie! Mocno, mocno, mocno!
Ładuję osłony. Atakuję. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. No nie wstydź się, przywitaj się ze wszystkimi.
No chodź, złotko.
Gdzie jest oznacz, jakby, jak widzisz. Boże, kurwa, czego? Widzę.
Jeszcze połowa oddziałów.
Roztrzaskałam wrogą osłonę. Przeładowuję.
Czego ty strzelasz tak głośno?
Chwila, muszę się wyleczyć.
Okej.
Inny oddział nas atakuje.
Słuchajcie, zbliża się inny oddział. Atak.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Osłona wroga zniszczona.
Jeden jest bez pancerza.
Przeładowuję.
Licznik pierścienia.
Kolejni wrogowie załatwieni.
Ładuję osłony. Widzę wroga.
Gdzie?
Jestem pod ostrzałem. Przeładowuję.
Ja nie wiem, co to jest tu.
Replikator leci. Pięć, trzy, trzy, jestem pod ostrzałem. Muszę trochę podładować osłony. Jestem pod ostrzałem.
Wr...
Ładuję osłony.
No my tutaj też się strzelamy, nie wiem czy z tym samym.
Przeładowuję.
Strzelają do mnie.
Muszę trochę podładować osłony. Jestem pod ostrzałem.
Przeładow... Cel leży.
Ładuję osłony.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Strzela!
Strzelają do mnie. Wróg padł. Ładuję osłony.
Zostało jeszcze sześć. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem. Ładuję osłony. Strzelają do mnie. Chwila.
Oberwała mocno.
Tylko draśnienie.
Ja łapę na patyk. Nie.
Strzałem.
Nie i leżę.
Przydałaby się pomoc.
Załatwiłam kolejnego wroga.
Kurwa.
Dostarczałam wrogą osłonę.
Puść mi ten podnoszenie.
Leżę.
Załatwiliśmy cały oddział.
Kontakt. Mam wroga na celowniku.
Skrócił i, i tu jest.
Osłaniajcie mnie. Używam zestawu Feniksa.
A gdzie jest Piotr?
No, no fajnie, tylko byliśmy w innym miejscu.
trzydzieści sekund, żeby stąd zniknąć. dziesięć sekund do zamknięcia pierścienia. Muszę ruszać. Uwaga! Zamykanie pierścienia. Sklep otwarty. Pięknie. Kolejna błyskawica. Hej, ślicznotki. Rozstawiam wieżę ewakuacyjną. W drodze.
A few moments later.
No. I tyle. No niestety.
I teraz tak.
Przyjęłam.
Ten pierwszy film,
Mam uraz do minimapy. Boję się minimapy.
to ja tam się nie odzywałem, prawie w ogóle.
<laughs> I tyle.
Nic nie mówiłem. Ale w czasie edycji zauważyłem, że wysiadł mi mikrofon.
Na swoją obronę tylko mogę powiedzieć, że Hogar też jak się strzelaliśmy, to nie popatrzyłem minimapę.
I cały drugi gameplay, który zaraz zobaczycie, to ja tam jednak mówiłem, tylko że się nie nagrało.
Ktoś wylądował blisko.
No nie nagrało się.
Gwiazdę energetyczną.
Ale wyobraźcie sobie, że ja tam cały czas gadam. Dobrej zabawy!
Jeszcze Peacekeepera mi zabrałeś.
Skończyła mi się lekka amunicja.
Pierwsza krew. Osłona wroga zniszczona.
Lis trzy, widoczność dobra, cele namierzone.
Gdzie oni są? Tam u was gdzieś?
Skoczył. Gdzieś zes... Nie wiem, gdzieś zeskoczyła. Sonar mnie wykrył teraz. Od tyłu. Czyli kierunek tamten.
Nieprzyjaciel, tam.
Znaczy nie widzę, tylko...
Strzelam! Widzę wroga!
Ja mam dwa P dwadzieścia dwadzieścia. Super.
Do pierścienia blisko, a my wciąż mamy minutę. Strzelają do mnie.
Strzelają do mnie. Zniszczyłam wrogą osłonę.
Ładuję osłony. Strzelam się na mnie.
O kurwa.
Moje osłony potrzebują więcej. Lis trzy, strzelam do celu.
Nie trafiłem.
Mamy trzydzieści sekund na dotarcie do kolejnego pierścienia. Jak padniesz, nie będę cię niosła.
Albo skraca, albo ten, bo...
Rzucam gwiazdę energetyczną. Roztrzaskałam wrogą osłonę.
Widzę kolejnego wroga.
Strzelają do mnie!
dziesięć sekund do zamknięcia.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Know your fucking place, trash.
Załatwiłam kolejnego wroga.
Gdzie macie?
Przeładowuję. Hej, strzelają do mnie. Prze...
Ładuję osłony.
Strzelają do mnie.
No.
Tamten oddział wyparował.
Boże, już amunicja by mi się skończyła.
Leczę się.
Ładuję osłony.
Pora na zakupy. Mój ulubiony rodzaj łupu.
No, kto mi to podpier...
Cały dla mnie. Ten... Chwila, muszę się wyleczyć.
Leci zrzut zaopatrzenia.
Lekkie amunicji.
Ja potrzebuję lekkiej i ciężkiej.
No to ja... Świetnie.
Celownik, tutaj. Średni zasięg. Rygiel do strzelby, tutaj. Poziom pierwszy. Ładuję osłony. Ech, chwila, leczę się.
Idźmy w tamto miejsce.
Ja idę jeszcze tu sprawdzić,
Potrzebuję odnowy.
Rzucam tu moduł skoku.
Powinniśmy przeskanować ten obszar.
poszukać czegoś.
Ciężka amunicja tutaj.
Stawiłbyś coś, Piotrze, kurwa. No jajco, no ja mam jedną pustą giwerę.
Tak, koło mnie.
Roztrzaskałam wrogą osłonę. Zniszczyłam wrogą osłonę. Przeładowuję.
Próbuję się do was dostać. Ja też nie mam nic lekkiej.
Powiększenie ciężkiego magazynku tutaj. To mnie
To wezmę.
Poziom trzeci.
nawołuje.
Po lewej moi strzelają. Gdzieś tam ten azymut.
Mamy nieogarniętego wroga. Tam jest.
Coś tu jest!
Mamy nieogarniętego wroga. Tam jest. Nowy...
Roztrzaskałam wrogą osłonę.
Jest bez osłony.
Przeładowuję.
Muszę się podleczyć.
Strzelają do mnie.
Skończyła mi się lekka amunicja. Hej, strzelają do mnie!
Tu poleciał.
Moje osłony potrzebują więcej mocy.
Widzę nieprzyjaciela. Ładuję osłony. Strzelają. Otwarta skrzynia z zaopatrzeniem. Tutaj.
Ona jest na pół hita.
Przeładowuję.
Nie wiem.
Wróg leży.
I tam jest...
Przeładowuję.
To nie było Octane.
Osłaniajcie mnie. Używam zestawu Feniksa.
Dobrze wiedziałem, że to nie.
Leci gwiazda energetyczna.
Przeładowuję.
Chodzi do Bogasa.
Leci granat termitowy. Skupiają. Jestem pod ostrzałem.
Chodźmy.
Octane jest tutaj!
Rozwaliłam osłonę tego dachu. Przeładowuję.
Octane zabity.
Wróg leży.
Cały oddział zlikwidowany. Jesteś nowym liderem zabójstw? Czyżby dziś?
Sklep otwarty.
Uuu, połowa oddziałów już odpadła. Tego nam było trzeba.
Tu, tu, tu jest ekipa!
Wróg, tutaj.
Nie mam amunicji. Mam tylko strzelbę.
No, skakał przed chwilą, widziałem. Jak leciał. Tu, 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 tu. Tu, tu polecieli.
Widzę wroga.
Bogas, tu po lewej jest skrzynia, ja jej nie lutowałem jeszcze. Tu.
Skrzynia śmierci tutaj.
Dobra, idę ja.
No mówiłem, Piotr, że mam lekką i, i nawet się pultałem, że zabiera wszystko amunicję.
Lekka amunicja tutaj.
Tu nie ma. A ten Octane nie był powalony. Znaczy może był, ale się podniósł.
No fajnie. Tak kradniesz?
O, nowy lider zabójstw.
<laughs> Musiałem.
Chętnie się z nim spotkam.
<laughs> Bogas, na co jeszcze biegasz?
Ja mam strzelbę i lekką.
A, okej.
Znaczy Spitfire'a i Peacemakera.
Replikator leci.
To proponuję jechać tam.
Sprawdźmy tamten sektor.
Świetny pomysł.
A. No to proponuję tam nie jechać. Tak, jakbym miał celownik, to bym też widział.
Odświeżam się zestawem Feniksa.
Chwila. Leczę się. Jeśli chcecie znać przyszłość, sprawdźcie mapy.
Tyłem pierścienia.
Znalazłam następny pierścień.
Noise.
Zostało jeszcze sześćdziesiąt sekund, a pierścień jest blisko. Materiały mam je.
Bogas, zostawiam ci.
Lekka amunicja tutaj.
Taki z ciebie twardziel? To spróbuj walczyć w szpilkach.
Mi zostawię.
Ja zaznaczyłem.
Materiały mam je.
Patrzcie tylko,
Idę.
Właśnie tego potrzebowałam.
materiały.
Dziękuję.
Proszę. Też trochę potrzebuję, ale ja coś tam złapałem. Generalnie.
Powiększenie lekkiego magazynku. Tu. Celownik, tutaj. Krótki zasięg.
Celownik tutaj, do karabinu snajperskiego.
Nie korzystam. Słyszę kogoś? Albo to wy. Sorry. Co za ulti?
Dziękuję.
Celownik, tutaj. Średni zasięg. Powiększenie magazynku snajperskiego. Tutaj. Poziom czwarty. Chwila, leczę się.
Generalnie jakbyście mieli, to ja też bym poprosił trochę ciężkiej i lekkiej, bo też jestem na dupie.
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Oby gdzieś tutaj był jakiś dobry łup.
Tam jest ciężka Bogas, jakby co?
Yy, jest dwadzieścia.
Ok, na bogato. Już biegnę. A, słyszę, słyszę.
Uuu, zrzut zaopatrzenia jest w drodze. To lubię.
Ta, słyszę. Chcesz się z nimi strzelać?
Strzela. Osło... Strzelają do mnie.
Nie, to powalony.
Przeła... Oberwał.
Powalony jest!
Wróg leży.
Jeden jest powalony, no co ty?
Przeładowuję. Leci granat termitowy. Leci granat odłamkowy. Hej, strzelają do mnie.
Jestem pod ostrzałem!
Jeden wyeliminowany.
Zabiłam tego wroga. Przeładowuję. Jestem pod ostrzałem.
Muszę pancerze.
Przeładowuję. Ładuję osłony.
Przeładowuję. Rozwaliłam osłonę tego bandyty.
Pit ich zachodzi od tyłu. Tak, ale ten jest już na pół hita.
Moje osłony potrzebują więcej mocy. Jestem pod ostrzałem.
No to Pit go sprawnie, no.
Nie, już go zabiłem. Jeszcze jeden został. No.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Chwila, używam zestawu Feniksa.
Zabił Pit? Nice.
Wygląda na to, że to był ostatni wróg.
A Pit chciał się wycofać.
Snajperski magazynek złoty.
Powiększenie magazynku snajperskiego tutaj.
Nie korzystam. Ale ciężką amunicję,
Poziom czwarty.
To koniec tego oddziału.
panowie, błagam, nie mam nic. O dobra, znalazłem. Dwa oddziały zostały w ogóle.
Chwila, muszę się wyleczyć.
trzysta dwadzieścia energetyczne, jak ktoś korzysta.
Do pierścienia blisko, a my wciąż mamy minutę.
Uwaga, nadciąga replikator.
Replikator leci na ziemię.
Wydaje mi się, że kogoś słyszę.
Celownik, tutaj.
O, podniosłem gościa.
Średni zasięg.
Też fioletową zbroję, ale ma tylko sześć do ewolucji.
Mamy czterdzieści pięć sekund, a kolejny pierścień tuż, tuż.
Okej.
Nie zostawiajcie niczego dobrego.
Eee, generalnie to jest, zostało ten. Jak stoicie z ogniwami, bo tu jest dużo.
Ogniwo strzykawka, tutaj.
Mamy trzydzieści sekund, żeby znaleźć się gdzie indziej, jeśli nie chcemy się usmażyć. Chodźmy tędy.
No to let's go.
Czekajcie, jeszcze, poczekajcie chwilę.
Dobra. Jakby co, ja mogę też tam z nami wlecieć. Gdzie? Dobra, chodź, Bogas.
Już, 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 tylko podnoszę jeden przedmiot i już pędzę. Jest, zasuwam.
Na górę, tak, Pete? Ej, kapten.
Sklep otwarty. Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Oby gdzieś tutaj był jakiś dobry łup. Zrzut zaopatrzenia. Nie będę się krępować.
Co, jednak wezmę ten. Na daleko mi się może bardziej przydać.
Niezły wybór. Masz dobry gust.
I zostawiam lekką amunicję, nie? Ale... Ale wiesz gdzie? Dobra. Mhm.
Został tylko jeden oddział, a drugie miejsce mnie nie urządza.
Nowy lider zabójstw.
Ale to nie lepiej było zostać tam na górze?
Ale zwycięzcą jeszcze nie jest. Zrzut zaopatrzenia, tam.
Kraber tam jest.
Cóż, wygląda na to, że przyciągnął nas następny pierścień.
O! Już. Zabiłeś? A ty zabiłeś? A to jeden został? O, o, o,
Jesteście czempionami Apex.
o.
Widzisz, Paweł, słuchaj generała, a nie kwestionujesz tutaj.
Ja nic nie kwestionowałem, ja się tylko zapytałem. Ja chciałem powiedzieć, że generał nam się kazał wycofać, nie?